Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, witam Państwa i zaczynamy od dobrych informacji. Rośnie zagraniczna sprzedaż polskiej żywności. Co ma na to wpływ? Pandemia, jakość, a może cena? O polskich produktach rozmawiać będę z Marcinem Wrońskim, zastępcą dyrektora Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Witam Pana, panie dyrektorze, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I na początek dane. Wartość eksportu przekroczyła 25 miliardów euro. Jest wyższa o ponad 6% w porównaniu z tym samym okresem 2019. Jak to możliwe w dobie pandemii?
Eksport w zeszłym roku, w roku 2019 był rekordowy dla polskiej żywności. Na początku roku myśleliśmy, że nie uda nam się powtórzyć tego wyniku. Miała mieć na to wpływ i recesja w Niemczech, i Brexit. Okazało się, że najważniejszym czynnikiem jest pandemia koronawirusa. Ale dlaczego polski eksport wzrasta? Po pierwsze, mamy dobrą żywność, żywność, która jest ceniona za granicą, żywność wysokiej jakości, za stosunkowo niską cenę. Możemy walczyć o rynki i zachęcać tym argumentem. Od wielu lat systematycznie wartość eksportu polskiej żywności wzrasta. Przez ostatnie 5 lat wzrosła o 50%, z 21 miliardów euro do 32 miliardów euro w zeszłym roku. I cały czas pracujemy jako na przykład Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, organizujemy spotkania B2B. W zeszłych latach, jak było to możliwe, uczestniczyliśmy w wielu targach zagranicznych. W tym roku dla nas korzystna jest też deprecjacja złotego względem waluty euro i dolara. Także to jest też jeden z takich głównych czynników. I okazało się też, że żywność jest towarem bardzo poszukiwanym w czasach pandemii koronawirusa, bo można być krajem bardzo bogatym, można mieć ropę, można mieć dużo dolarów, ale nie zawsze można mieć żywność i być samowystarczalnym i nawet eksportować tą żywność.
No, przede wszystkim, panie dyrektorze, eksportować do Unii Europejskiej. Jak to możliwe?
Tak, Unia Europejska jest naszym największym partnerem w sprzedaży żywności. Z Unii Europejskiej największym partnerem są Niemcy. To wynika też z różnych względów, pewnych upodobanień kulinarnych podobnych, pewnej też popularności polskiej żywności, odległości, transportu, ale warto zauważyć, że systematycznie wzrasta eksport polskiej żywności poza kraje Unii Europejskiej, co nas bardzo cieszy, bo to jest w moim przekonaniu bardzo perspektywiczne są rynki. Rynki na przykład arabskie, rynki afrykańskie.
No i właśnie, bo to już od kilku lat słyszymy. To słychać od kilku lat, że Polska walczy o nowe rynki, właśnie o Azję, o Afrykę. Czy to się udało?
Tak, udaje się to na przykład w tym roku, ten wzrost eksportu żywności o 1 600 000 euro, porównując trzy pierwsze kwartały 2020 i 2019 roku, To 17% wzrostu jest właśnie do krajów arabskich, krajów afrykańskich i krajów azjatyckich. W tych krajach, o których mówię, żywność ze Starego Kontynentu jest uważana za żywność klasy premium, a my mamy taki zamiar, bo jako Polska żyjemy w takiej strefie klimatycznej i uprawiamy rośliny, hodujemy, że nie możemy tylko koncentrować się na cenie, ale musimy też koncentrować się głównie na jakości i wiązać naszą polską żywność z żywnością wysokiej jakości, żeby to było naszym synonimem na zewnątrz. I właśnie w tych krajach arabskich, bogatych czy innych, co mówiłem, żywność ze Starego Kontynentu, żywność europejska jest uznawana za żywność właśnie wysokiej jakości, żywność klasy premium, czyli idealnie wpisuje się w to, co chcemy, żeby nasza żywność jaka była na zewnątrz.
To jeszcze tylko słowo o zagranicy. Co lubią konsumenci, jeżeli chodzi o polskie produkty? Co sobie chwalą? Co jest najbardziej popularne?
To w zależności od kraju, od rejonu świata. Bardzo popularne są polskie wyroby zbożowe, zboża, mięso oczywiście, wołowina, drób, wieprzowina, owoce i warzywa, ale na przykład też bardzo popularne są cukierki, bardzo duży udział w eksporcie mają. Nie wiem na przykład, czy wszyscy wiedzą, ale na przykład w Zjednoczonych Emiratach Arabskich bardziej popularne niż ciastko do kawy jest polska krówka.
No, polska krówka zawsze popularna. No, czy w Polsce właśnie, panie dyrektorze, mówimy o eksporcie i tutaj mamy bardzo dobre informacje, ale jeżeli chodzi o Polskę, to ośrodek prowadzi kampanię Produkt Polski Kupuj Świadomie, mimo że z badań wynika, że 91% rodaków jest gotowych do kupowania krajowych towarów. Trzeba do tego zachęcać?
Tak, trzeba do tego zachęcać, ponieważ po 1989 roku, kiedy skończył się PRL, my bardzo dużo rynku żywności utraciliśmy na rzecz podmiotów zagranicznych. One były lepiej opakowane, ładniejsze, były dla nas bardziej takie mniej dostępne i bardzo dużo firm zostało też oczywiście sprzedanych, bardzo dużo marek zostało polskich sprzedanych za granicę. I w tym przypadku trzeba, tak jak każdy kraj w Unii Europejskiej, na świecie, ma swoje kampanie, które mają podnosić patriotyzm gospodarczy, patriotyzm konsumencki, bo jest to bardzo pozytywne zjawisko dla gospodarki, dla każdej gospodarki. I my w Polsce, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, Ministerstwo Rolnictwa, prowadzimy kampanię Kupuj Świadomie Produkt Polski. Ona odnosi się do żywności i jest to o tyle ważne, że gdy idziemy do sklepu i kupujemy produkt z oznaczeniem produkt polski, czyli biało-czerwona, takie logo przypominające biało-czerwoną flagę z napisem produkt polski, to my nie tylko wybieramy polską firmę, ale mamy też gwarancję pochodzenia surowca. Ponieważ jeżeli przedsiębiorca chce, żeby takie logo mogło się znajdować na jego produktach, to musi w minimum 75% korzystać z surowców, które zostały wyprodukowane w Polsce. Jest to niebywale ważne, ponieważ jeżeli surowce są też wyprodukowane w kraju pochodzenia, to wiadomo, że VAT, akcyza przy takiej produkcji, podatki, miejsca pracy są w takim kraju, I tak dalej, i tak dalej. I wtedy w sposób najpełniejszy wspieramy gospodarkę. Jeżeli wybieramy produkt, który jest wyprodukowany w Polsce z polskich surowców, to z jednej złotówki około 80 groszy zostaje w obiegu w polskiej gospodarce. Jeżeli kupujemy produkt zagraniczny, około 25 groszy tylko zostaje w obiegu w polskiej gospodarce. Także widzimy, jakie to są duże różnice.
A dzisiaj nie ma już problemu, żeby znaleźć te produkty polskie, bo w 2017 bodajże weszły przepisy, które pozwalały na dobrowolne znakowanie towarów, żeby producenci dawali konsumentom znać, że to są właśnie polskie produkty. Teraz są już na pierwszy rzut oka widoczne?
Tak, jakbyśmy porównali na przykład gazetki w sieciach handlowych, byśmy zobaczyli, jaka była skala w 2017, 2018 roku używania loga Produkt Polski, a teraz to widzimy naprawdę bardzo dużą różnicę. My też robimy badania na ten temat, widzimy, jaka jest popularność znaku, o ile więcej producentów znakuje tą swoją żywność. Ale oznaczenie Produkt Polski jest jednym z wielu elementów, które tak naprawdę zostały wykonane w ostatnich latach. Na przykład 30 września wszedł obowiązek znakowania flagą pochodzenia mięsa surowego w ladach, w ladach sklepowych w marketach. Dziś konsument, stojąc przed ladą, widzi, czy mięso dane pochodzi z Polski, czy ma flagę biało-czerwoną, czy nie. 2 lata wcześniej wprowadziliśmy obowiązek znakowania flagą pochodzenia ziemniaków na przykład. To był duży problem, bo to, o czym ja mówię, że te towary takie jak ziemniaki czy mięso surowe, one są najczęściej towarami anonimowymi, takimi no-name'ami trochę. I wprowadzenie obowiązków znakowania flagą pochodzenia takich produktów bardzo podkreśla to, skąd one pochodzą, bo na przykład w przypadku ziemniaków sieci handlowe, które bardzo często nie są polskie, masowo sprowadzały ziemniaki czy z Maroka, czy z Egiptu, czy z innych krajów i konsumenci nawet niekiedy w tym pędzie zakupów nie byli świadomi, że z tak odległych krańców świata mogą być przywożone ziemniaki, bo przecież ziemniak kojarzy się jednoznacznie z Polską. No, Wielkopolska jest nazywana na przykład Pyrlandią potocznie, także wiemy, jak to jest zakorzenione w naszej świadomości.
A mówiliśmy o tym, że jeżeli chodzi o eksport, to tutaj polskie wyroby, polskie produkty są dobre jakościowo i konkurencyjne, jeżeli chodzi o cenę. A jeżeli chodzi o sytuację w Polsce, czy też jest tak, że produkt polski jest tani albo jest tańszy niż inne produkty? Co wybiera konsument? Wybiera cenę, jakość?
Konsument wybiera przede wszystkim cenę, ale bardzo coraz częściej zwraca uwagę właśnie na jakość, na oznaczenia, bo mamy różnego rodzaju oznaczenia. Akurat produkt polski mówi o oznaczeniu kraju pochodzenia, oznaczenia na przykład są też jakościowe odnośnie terytoriów na przykład geograficznych, chronionych, unijnych, w których są wytwarzane. Także konsument jest coraz bardziej świadomy. Nam na tym zależy bardzo, żeby konsumenci byli świadomi, żeby w sposób świadomy podejmowali zakupy. Bo na przykład kolejnym problemem, jakim jest, to nieraz konsument idzie do sklepu i wybiera produkty w sposób historyczny. On pamięta na przykład z lat swojego dzieciństwa firmę, która była firmę wędliniarską na przykład, czy słodycze, które były polskie i uważa, że ta marka na pewno jest polska.
Co bardzo często nie jest prawdą, bo przecież w Polsce marki, które były polskie kiedyś, czy to wędlin, na przykład właścicielami jest kapitał duński, czy nawet kapitał chiński, co się niekiedy może być nawet ciężkie do wyobrażenia. Tak samo ze słodyczami czy z innymi rzeczami. Także ważne jest to, żebyśmy nie tylko w sposób historyczny podchodzili do marek, ale również w sposób świadomy odnajdywali oznaczenia, które mówią właśnie o kraju pochodzenia.
I panie dyrektorze, ostatnie pytanie. Zbliżają się święta, wiadomo, zakupy, zakupy, zakupy. Czy będzie już teraz klient wybierał świadomie, bo będą efekty tej akcji, czy jeszcze być może za wcześnie?
Tak, efekty są, bo my widzimy wzrosty cały czas rozpoznawalności, wzrosty nas bardzo cieszą, bo bardzo dotyczą bardzo młodej grupy osób i to jest dla nas było trochę zaskoczenie na początku, jak robiliśmy badania, że osoby właśnie młode bardzo często coraz częściej wybierają kraj pochodzenia jako Polskę, jako swoje kryterium zakupowe. Organizujemy też dużą akcję świąteczną, Produkt Polski na stole świątecznym. I mamy nadzieję, że te akcje będą przynosiły coraz większy skutek. One będą prowadzone w trybie ciągłym, bo kampanie jakiekolwiek promocyjne muszą być prowadzone w trybie ciągłym. Nie można podejść w ten sposób, że po prostu raz się przeprowadziło kampanię, ona już będzie skuteczna na zawsze.
A o akcji Produkt Polski Kupuj Świadomie mówił Marcin Wroński, zastępca dyrektora Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.